Czym K N S jest? Jest to katolicka nauka społeczna. O tyle nietypowa, że mimo że w nazwie ma słowo społeczna, nie jest to nauka typu społecznego. Jest to nauka teologiczna. Ten dylemat, który trwał przez długie lata, bo prawie sto lat od pierwszej encykliki społecznej, czy to jest nauka społeczna, czy to jest nauka normatywna, moralna, został rozwiązany. W encyklice Centesimus Annus Jan Paweł drugi wyraźnie zaliczył katolicką naukę społeczną do nauk normatywnych. Zaliczył ją do teologii moralnej, co wyznacza kształt tej nauki, yy, czyli jak dojść do praktyki tej nauki. Yy, nauki społeczne mają to do siebie, że one budują strategie społeczne. I katolicka nauka społeczna temu nie służy. Katolicka nauka społeczna jest jednym z elementów kształtowania sumień ludzkich, sumień ludzi wierzących, w tym, co odnosi się do społeczeństwa, czyli do życia społecznego, do tworzenia społeczności, czy to małej, takiej społeczności jak rodzina, czy dużej, takiej jak państwo, czy wspólnota międzynarodowa. I teraz jak ją praktycznie wykorzystać? Ano właśnie tak, by te społeczności małe i duże były prawymi społecznościami, uczciwymi, by rządziły się prawem moralnym. A to jest możliwe tylko wtedy, kiedy kształtuje się sumienia. Czyli katolicka nauka społeczna nie pretenduje do tego, by zabierać cokolwiek człowiekowi. Przede wszystkim wolność, bo czasem i o to jest oskarżana. Wręcz przeciwnie, katolicka nauka społeczna chce tylko pomóc człowiekowi zagospodarować jego wolność tak, by było to zgodne z jego sumieniem. Czyli jest to sposób kształtowania sumienia za pomocą środków, słów, ale również i środków innej natury, wychowawczych środków, Tak by ludzie w społecz- najpierw te społeczności swoje mogli utworzyć, a potem je zagospodarować i by działo się to w zgodzie z ich sumieniami. Czyli jest to sposób taki, jak się realizuje chrześcijaństwo, bo jest to część nauki chrześcijańskiej, tej, która dotyczy społeczeństwa. Czyli trzeba najpierw ją poznać, po to, żeby ją, nią potem żyć na co dzień. Każdy na swój sposób. Festiwal Nauki Społecznej Kościoła przede wszystkim służy rozpropagowaniu tej nauki. Tak się niestety dzieje, że choć to dotyczy codzienności, codziennego życia człowieka, to co obejmuje się nazwą nauka społeczna Kościoła, nie jest znane w Kościele. Jest przynajmniej na naszym gruncie bardzo słabo znane. I myślę, że od tego trzeba zacząć. I to jest wielkie zadanie, moim zdaniem, Stowarzyszenia Civitas Christiana, żeby tę naukę, z tą nauką dotrzeć do każdego człowieka. Z jednej strony bowiem jest to nauka, która, którą trzeba zaliczyć do głoszenia Ewangelii, bo jest oparta o objawienie, ale z drugiej strony dotyczy wszystkich przejawów życia społecznego człowieka. Tych, które nawet mogą się wydawać zupełnie niezwiązane z Ewangelią. I ten pierwszy krok, wprowadzenie w naukę społeczną Kościoła, wydaje mi się na naszym gruncie bardzo ważny. By ludzie mogli się dowiedzieć, że Kościół ma słowo o społeczeństwie, czyli że chce coś powiedzieć społeczeństwu dzisiaj żyjącemu. I chce budować fundamenty życia społecznego w taki sposób, by one mogły być najpierw zrozumiane, a potem przyjęte przez ludzi nie tylko wierzących, ale również ludzi niewierzących. Festiwal jest taką inwencją, moim zdaniem, bardzo ciekawą i bardzo skuteczną inwencją włoską. To Włosi właśnie stowarzyszenie Toniolo, które zajmuje się katolicką nauką społeczną, doszło do wniosku, że obok kursów, wykładów, obok innych form pracy, dobrze byłoby zgromadzić ludzi najpierw tym zainteresowanych, ale potem także tych, którzy się tym zainteresują, razem.
I właśnie yy, najpierw nazywało się to Tydzień Społeczny, Tydzień Nauki Społecznej, yy, by w końcu przybrało nazwę festiwalu. Dlaczego festiwal? Dlatego, że festiwal ma wiele różnych metod pracy. A więc właśnie jest to taki tydzień, gdzie korzystając z najprzeróżniejszych narzędzi kultury, sztuki również, da się zgromadzić ludzi wokół pewnej idei. I właśnie wyszukaniem tej idei na dany rok zajmuje się zespół ludzi. Po to, żeby po pierwsze właśnie to było aktualne, czyli żeby z nauki społecznej wybierać to, co na danym terenie, w danym miejscu, w danym kraju jest najbardziej aktualne, czasem również najbardziej bolesne, ale o czym trzeba mówić. I po to jest to gremium, zespół ludzi, żeby wyszukać tych, którzy mogą kompetentnie o tym mówić, którzy mogą to przedstawiać, którzy zaproponują takie czy inne formy. I temu właśnie ten zespół ludzi ma służyć, żeby wybrać temat taki, który będzie aktualnym, ciekawym, ważnym, ale do tego, żeby go jak najbardziej kompetentnie zrealizować.
Piąty Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej. Od teorii do praktyki. dwudziesty czwarty dwudziesty piąty września.